Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć Wam.
Zapraszam Was na domowy serek labneh z jogurtów greckich, czyli domowe almety. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze, a w szczególności panu Henremu, któremu podobają się moje przepisy. Do przepisu będziemy potrzebować jogurt grecki i sól. Tylko te dwa składniki i jeszcze potrzebne przedmioty, bez których tego serka nie zrobimy. Miska, na której zawiesimy sitko i gaza, którą wyściełamy nasze sitko.
Może być durszlak?
Też może być. Więc zaczynamy. Do jogurtów greckich wsypujemy płaską łyżeczkę soli i mieszamy. A ja Was zapraszam do zrobienia pasty z serka białego i szprotek. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Jogurt z solą mamy wymieszany. Przekładamy go tutaj właśnie na sitko, które mamy wyłożone gazą. Gazę składamy podwójnie. Jogurt już mamy przełożony. Musimy wybrać taką miskę, gdzie sitko nie będzie dotykało dna, ponieważ będzie spływać z tego serka serwatka. A jogurt możecie również wybrać typu greckiego. Niekoniecznie musi być to typowo jogurt grecki. Łapiemy za końce i związujemy gumką recepturką.
Kapie.
No i ma kapać. Właśnie o to chodzi. I w zależności, czy chcemy serek taki do smarowania, to trzymamy go, bo teraz wędruje ten serek do lodówki, trzymamy go dwa dni i kilka razy tak dociskamy, teraz jeszcze nie, ale jak odleży tak cztery sześć godzin, to dociskamy, gumkę przewiązujemy niżej, żeby ta serwatka obciekała. A jeśli chcemy serek taki do krojenia, to trzymamy minimum cztery sześć dni. I wtedy mamy gotowy Domowy serek po dwóch dniach almet, a taki po czterech, sześciu idealnie można go kroić. A Was zachęcam do zrobienia domowego majonezu. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Po wstawieniu do lodówki zwracajcie uwagę, czy ilość tej serwatki, która się tam zebrała, nie dotyka sitka, ponieważ jak będzie dotykała, to ten nadmiar nie będzie spływał. Więc jeżeli się jej dużo uzbiera, to odlejcie, a ona będzie nadal ściekać. Po dwóch dniach nagramy, jak wygląda serek, a Mariusz zrobi wstawkę i pokaże Wam pod koniec filmu. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę pod każdym filmem, to tylko jeden klik. Tak wygląda serek po dwóch dniach. Jest idealny do smarowania. Zaprezentuję Wam, jaka jest konsystencja serka. Możemy łatwo brać i smarować. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia domowego smalcu i twarożku z rzodkiewkami. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!